Gość Radia Płońsk.
Janusz Popłonkowski przed mikrofonem i program Gość Radia Płońsk. Uwierz w Ukrainę to nie tylko piękne hasło, ale także tytuł koncertu, w którym w poniedziałek szesnastego maja będziemy mogli uczestniczyć między innymi w budynku Miejskiego Centrum Kultury w Płońsku. Natomiast dzisiaj w studiu Radia Płońsk dwie panie, które będą częścią tego koncertu, czyli flecistka Hanna Danets oraz fundatorka i dyrygent Aleksandra Korbka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zanim o samym koncercie powiemy, to wcześniej o zespole, który tworzycie, a więc Ukraińska Orkiestra Kobieca Queen's Orchestra. Skąd pomysł na założenie takiego zespołu? No i skąd te panie tak pięknie uzdolnione?
Ну, це від самого початку була така концепція, тому що дівчата це дуже гарні створіння, а окрім цього, вони ще й високі професіонали своєї справи.
Hanna, przetłumacz proszę.
Od początku była taka mm, koncepcja naszej orkiestry, dlatego że dziewczyny nie tylko pięknie wyglądają, a także są świetnymi profesjonalami w swojej sprawie.
A to są, to są dziewczyny, które przyjechały tutaj, no właśnie po wybuchu wojny, czy one tutaj wcześniej już mieszkały?
Ні, вони приїхали по вибуху війни.
A jaką muzykę wykonujecie? To, co usłyszymy w poniedziałek, czy to są wasze utwory, czy jednak innych wykonawców?
В понеділок ми будемо виконувати і наші авторські твори, і твори українських композиторів, і навіть польських.
Myślę, że nie trzeba tłumaczyć. Drogie panie, a co wam daje muzyka, szczególnie w tym trudnym okresie, czyli w trakcie wojny? No przede wszystkim dla was w tym trudnym czasie, choć myślę, że dla nas wszystkich także.
Я думаю, для музикантів музика – це взагалі спосіб виразити свою біль, свої думки, свої переживання і сподівання на краще.
Dla muzykantów wcale muzyka to jest sposób do życia, sposób, żeby wyrazić wszystko, co czujesz na sercu, i ból, i nadzieję, i no i takie.
Hanna, a jak ty się znalazłaś w tym zespole? Jak to, jak to było, że ty, no właśnie, tworzysz taki zespół?
Byłam od początku po prostu w składzie tego zespołu, grałam na flet, a teraz tak okazało się, że troszkę umiem po polsku <laughs> rozmawiać, więc e, pomagam tutaj z komunikatem wszystkim i do załatwienia koncertów.
Mhm. A jaka jest wasza misja? Bo wiem, że część dochodu z koncertu zostanie przekazana na rzecz waszych rodaków. Przede wszystkim o to właśnie chodzi, o to, żeby wspierać Ukraińców. Jak to w ogóle, jak to wygląda, to, to wsparcie wasze?
Tak, najważniejsze dla nas było o, pomoc naszym dziewczynom, które u nas y, grają, żeby oni mieli możliwość nadal pracować i także pom- pomoc tym, którzy pozostali w Ukrainie. Nie tylko, na, no, nie tylko z naszego zespołu, tylko że wszystkim dzieciom, do dzieci i do kobiet, które zostali w Ukrainie. Będziemy przesyłali dwadzieścia procent od y, zarobku, czy dwadzieścia procent od biletów. Jeżeli będzie mm, możliwość więcej, to przekażemy więcej, o ile zostanie po wypłaceniu honorarium.
A z jakim odbiorem wy tutaj w Polsce się spotkałyście? Jak znalazłyście chociażby jakiś dach nad głową?
No w tej chwili nam bardzo pomaga społeczność.
Mieszkacie w jakimś hotelu wspólnie wszystkie razem, czy każda jakoś oddzielnie?
В родинах. Да, польські, польські родини дуже допомагають і е, надали нам е, можливість мешкати в їх мешканнях.
Wasi bliscy wciąż pozostają w Ukrainie? W jakiej sytuacji się znajdują?
Так, наші батьки зараз в Україні, і кожного дня ранок починається з того, що ми телефонуємо і запитуємо, яка зараз ситуація.
Nasi bliskie, nasze rodziny pozostali w Ukrainie, no i każdego ranku zaczynamy od nowości z Ukrainy, jak tam.
Kiedy i gdzie będzie można was usłyszeć? Mówiliśmy o tym, że w Płońsku, ale nie tylko w Płońsku, bo w najbliższych dniach, no właśnie, będziecie grali jeszcze gdzie i kiedy?
Так, шістнадцятого і вісімнадцятого мая ми маємо концерти в Чеханові і в Плонську. <clears throat> Тож запрошуємо шістнадцятого мая на, <clears throat> в Плонську у міський центрум культури і вісімнадцятого мая в повітовий центрум культури в Чеханові.
Jeszcze tylko powiedzcie na koniec, kto tworzy ten zespół, znaczy ile pięknych i uzdolnionych pań i na jakich instrumentach też gracie?
Mamy siedemnaście dziewczynek w zespole naszym. No i grają na takich instrumentach: skrzypce, altówki, wiolonczeli, dwa saksofony, flet, trąbki, puzon, bas-gitara, gitara solo, piano, pianino, nie wiem, no i bębny.
Mhm. Tak, tak, tak. Także to jest tylko muzyka no, instrumentalna, czy także wokalistki są i śpiewają? Tylko.
Nie, tylko instrumentalna. Będziemy graliśmy mm, taki, pomimo ukraińskich narodowych, także mm, przygotowaliśmy dla Państwa Hej Sokoły w aranżacji dla naszego zespołu. No i gramy takie jakieś najwięcej znani hity klasycznej muzyki w obróbkach rockowych albo jazzowych, żeby było ciekawe posłuchać. Także pani dyrygent ma dla was jeden surpryz, <laughs> który warto zobaczyć.
No to myślę, że no, tym bardziej warto odwiedzić i Miejskie Centrum Kultury w Płońsku, i Powiatowe Centrum Kultury i Sztuki w Ciechanowie. My się oczywiście przyłączamy do tego zaproszenia. Tak jak wspomniałem, w poniedziałek w Płońsku, w Ciechanowie w środę koncert Uwierz w Ukrainę w wykonaniu wyjątkowej ukraińskiej orkiestry kobiecej Queen's Orchestra, a w studiu Radia Płońsk część tej orkiestry, a więc Hanna Donec i Aleksandra Korbka. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A na koniec jeszcze jeden z utworów, który będziemy mogli usłyszeć w czasie koncertu Ukraińskiej Orkiestry Kobiecej.